Pora deszczowa. Nic nie widać. 40 na godzinę. I tak cały czas.
Już mam wrażenie, że przez telefon widać bardziej niż normalnie.
No też mam takie wrażenie.
Zawrotna prędkość 40 na godzinę. <coughs> Let's roll.
Yeah.
Aha.
A teraz jak tego wymienię? A, on w naszą stronę jedzie. <laughs> Myślałem, że będziemy go mijać. Ja nic nie widzę.
No mówię, że przez ten widać lepiej.
Takie kałuże cały czas pływającej gliny, wody z gliną. To trzeba iść spać. Pogoda do spania.